Taki widok w Berlinie, ale również innych europejskich miastach rzadkością nie jest. Walające się hulajnogi, które wyglądają dosłownie jak jedno wielkie złomowisko. Ale włodarze niemieckich miast, w których hulajnogi można pożyczać, mówią basta i domagają się nowelizacji przepisów dotyczących używania hulajnóg, bo mówią, że to, co się w tej chwili dzieje w niemieckich miastach, z estetyką nie ma nic wspólnego. Przedstawiciele niemieckich miast uważają, że należy przede wszystkim zmusić firmy wynajmujące hulajnogi do tego, aby lepiej informowały klientów o tym, jak należy parkować takie pojazdy i jak należy z nich korzystać w mieście, bo w dalszym ciągu wiele osób jeździ po chodnikach, mimo tego, że jest to zabronione. Również padł pomysł, aby z hulajnóg mogły korzystać tylko i wyłącznie osoby, które mają prawo jazdy, co oznaczałoby, że hulajnogami mogłyby jeździć po miastach tylko i wyłącznie osoby, które skończyły 17 lat. Kolejnym pomysłem jest przepis zmuszający firmy wynajmujące hulajnogi, aby kontrolowały, jak takie pojazdy są parkowane w mieście. Regulacje dotyczące korzystania z elektrycznych hulajnóg w Niemczech obowiązują już od ponad miesiąca i te przepisy są bardziej restrykcyjne niż w innych europejskich miastach. Przypomnę, że w Niemczech z takich pojazdów mogą korzystać tylko i wyłącznie osoby, które skończyły 14 lat. Hulajnogami nie można jeździć po chodnikach, tylko i wyłącznie po ścieżkach rowerowych lub też po ulicach. Firmy wynajmujące muszą takie pojazdy ubezpieczać.